Dzień dobry, dobry wieczór. Mam w komentarzach głosy, że słaby dźwięk jest. Nie wiem, co się z tą kamerą dzieje. No nic, postaram się mówić głośniej. Dzisiaj 30 kwietnia, ostatni dzień miesiąca, jutro 1 maja. Dzisiaj o Świętym Graalu oraz o metodzie trójpolowej. Co to jest Święty Graal? Mityczny, legendarny Święty Graal. Pierwsze wzmianki o Świętym Graalu pochodzą od słów Jezusa Chrystusa, które brzmią następująco, brzmiały. Tym, którzy mają, dodane będzie, a tym, którzy nie mają, ujęte będzie również to, co mają. O co tu chodzi? Przejdziemy do tego. Zrozumienie tych słów, no to było 2000 lat temu, lub niezrozumienie tych słów, obrosło w legendę o Świętym Graalu, o mitycznym kielichu, wiecznie przepełnionym ambrozją, nektarem bogów, nektarem nieśmiertelności, błogości, szczęścia, niewyczerpane źródło, coś, czego nie można opróżnić, cały czas pełne, Święty Graal. I ta legenda otarła się o Wyspy Brytyjskie, rycerze króla Artura. Król Artur polecił swoim rycerzom, w legendzie oczywiście, odnalezienie Świętego Graala i mówiąc, że ten, kto odnajdzie Święty Graal, zostanie królem. Oczywiście rycerze króla Artura popełnili ten sam błąd, który my popełniamy przez znaczną część swojego życia. Mianowicie szukali Świętego Graala na zewnątrz siebie. Podkręceni obietnicą króla Artura, że ten, kto odnajdzie Święty Graal, zostanie królem. Z tym, że król Artur nie powiedział, że ten, kto odnajdzie Święty Graal, zasiądzie na moim tronie. Co oni mogli tak zrozumieć? No po prostu podkręcił ich.
Czym jest Święty Graal? To jest sprawa bardzo prosta. Jezus ci to powiedział. Tym, którzy mają, dodane będzie, a tym, którzy nie mają, ujęte będzie również to, co mają. O co tu chodzi? To jest nic innego jak pole twojej uwagi, twoja energia życiowa, Święty Graal. Ty jesteś Świętym Graalem. Twoje pole uwagi, to czym to napełniasz, będąc fraktalem źródła, będąc w gruncie rzeczy źródłem szczęścia, miłości, radości, błogości, nektarem bogów, ambrozją. Ty tym jesteś. Tylko zapomniałeś o tym. Dobrze uczyć się od dzieci. To są najlepsi nauczyciele, największe szczęście, które może nas spotkać w życiu, to w sposób uważny obserwować stan ducha, w którym są dzieci tak do 7 roku życia, 6, 7, 8, dopóki szkoła ich nie wbije w system rywalizacji, system ocen, samoocen, mobbingu i tak dalej. Nie? Pole uwagi, to czym napełniasz swoje pole uwagi, ja o tym mówiłem zresztą wielokrotnie, ale Święty Graal tu jest dobrą metaforą. Tym, którzy mają, dodane będzie. To jest zasada działania wszechświata. Chrystus w jednym zdaniu ci to powiedział. Natomiast tym, którzy nie mają, ujęte będzie również to, co mają. Jak to rozumieć? Jeżeli masz w sobie szczęście, radość, poczucie szczęścia, miłość, to wszechświat obdarza cię, bo jesteś jego częścią. Natomiast jeżeli tkwisz w separacji, w poczuciu oddzielenia, uważasz siebie za odrębną jednostkę, za osobę, to jest największy obłęd. Uważasz siebie za osobę, osobną od wszechświata, od źródła, to jesteś w poczuciu braku. No bo jeżeli jesteś osobny od wszechświata, który jest gigantyczny, a ty, no ile tam, 80 kilo ważysz, 60, no niech 120, dobra. No co z tego, że ważysz 100 czy 120 kilo, jak wszechświat jest dużo, dużo większy. No to jeżeli twoja percepcja następuje z punktu separacji, czyli ja jestem osobną osobą, zawsze będziesz mniejszy, zawsze będziesz słabszy, zawsze będziesz czuł się gorszy, niepełnowartościowy. Tym, którzy nie mają, ujęte będzie.
Również to, co mają. Czyli drenujesz się z siły życiowej, z własnej energii poprzez definicję siebie jako osoby osobnej od całego wszechświata, od całego bytu, stworzenia. Czyli ta energia, która cię zasila, energia źródła, która powoduje, że żyjesz, istniejesz, budzisz się co rano, oddychasz, trawisz, masz ciekawość w sobie, masz motywację do życia. Drenujesz się z tego. Ujęte będzie tym, którzy nie mają. Ujęte będzie również to, co mają. Czyli drenujesz się, starzejesz się, słabniesz. To jest tak proste. Zobacz, w jednym zdaniu masz całą zasadę kreacji, całą zasadę istnienia wszechświata. Nadmiar rodzi nadmiar. Poczucie obfitości, poczucie radości, poczucie szczęścia przyciąga, bo wszechświat, stworzenie jest o miłości, o dawaniu, o wzroście. Wszystko rośnie, zobaczcie, jest kwiecień. Jeszcze niedawno mrozy były, a już mlecze są, już kwiaty są, już pąki, już liście są. Mimo tak długiej zimy, tak? No jeszcze tydzień temu czy dwa przymrozki były w nocy. Dzisiaj było 4 stopnie w nocy. To daleko od prawdy nie jestem. A wszystko wybucha. Natura jest o wzroście, o radości, o dzieleniu się. To, co mówiłem o dzieciach, to są najlepsi nauczyciele, tylko z tym, że trzeba ich obserwować czujnie, tak? W sposób otwarty. No nie będę rozwijał tego tematu. Metoda trójpolowa. Bardzo związana jest właśnie ze Świętym Graalem, czyli z polem twojej uwagi. Metoda trójpolowa przyszła do mnie niedawno. No oczywiście jest to jakiś tam wniosek po latach doświadczeń z technologią Keshe, z magrawami, z polami Gansów, z zasadą budowania reaktorów plazmy, czyli reaktorów pól magnetycznych Gansów, czyli cząsteczek, monocząsteczek. O co tu chodzi? Keshe kiedyś powiedział takie, wielokrotnie takie zdanie, że dwa pola, dwa nie mogą nigdy znaleźć balansu. To jest właśnie dramat dualizmu, dramat naszego ludzkiego poczucia separacji. Jest świat i ja. Zawsze jest konflikt. Zawsze jest problem. Są dwa pola. Świat i ty.
Jak z tego wyjść? To jest właśnie dysbalans dualizmu. Jak z tego wyjść? No, metoda trójpolowa polega na czymś takim. Proponowałbym zwrócić uwagę na emocje, no bo to jest <laughs> główna treść życia, to jest to, co czujemy, tak? Od tego się nie da uciec w żaden sposób. Transformacja, przemiana energii emocji pomocne w tym procesie jest zwrócenie uwagi na to, że każda emocja ma dwa komponenty. Jakakolwiek ona by nie była, czy to jest efekt przeszłości, jakiejś traumy z dzieciństwa, czy jakichś przejść, tak zwanych przejść życiowych, czy dzisiejszej sytuacji, coś czuję. Pierwszy komponent to jest komponent społeczny. Coś się dzieje. Oczywiście mówimy o sytuacji, kiedy jeszcze twój święty Graal nie jest wypełniony szczęściem, miłością i radością, tylko jest pusty. Czyli jesteś produktem społecznym, <laughs> matrixowym, no, może niewolnikiem, to za dużo powiedziane, no, produktem społecznym. Czyli twój święty Graal, twoje pole uwagi w dużej mierze zależy od tego, co się dzieje na zewnątrz, bo uznajesz świat zewnętrzny za realny. I zauważ, jakakolwiek emocja czy uczucie by się nie pojawiło, to pierwszy komponent jest komponentem społecznym. Inaczej młoda dziewczyna zareaguje na daną sytuację, a inaczej dojrzała kobieta, tak? Inaczej uczeń podstawówki czy liceum zareaguje na daną sytuację, a inaczej dojrzały facet. To jest komponent społeczny, zależny od twojej autodefinicji, od twoich przekonań, twojej pozycji społecznej, no od wielu rzeczy. I teraz popatrz na dowolne uczucie, dowolną emocję. No już tutaj postaram się bez przykładów. <laughs> Mam słabość do przykładów. Jest jakaś sytuacja, na skutek czego pojawia się reakcja twoja. Zależysz od zewnętrznego świata. Nie umiesz wypełnić swojego świętego Graala ambrozją, nektarem bogów, nektarem nieśmiertelności, szczęściem i miłością. Jesteś normalnym człowiekiem. No wszyscy tacy są, tak? Coś się dzieje, ty coś czujesz. I zauważ, ta emocja ma komponent społeczny, reagujesz na sytuację. Oraz jak głębiej się w nią zagłębisz, jeżeli jest to silna, jakaś silna emocja, to ma komponent fizyczny, czysto cielesny. Ciało lubi być w dobrostanie. Ciało wie swoje, wie kiedy chce spać, wie kiedy chce zjeść. Wie. Ono ma swoje radosne życie, niezależne od jeźdźca, od tej osoby, która tam dręczy to ciało. Cezar, taki fantastyczny facet, który opowiadał, może opowiada jeszcze o niedualizmie, Wenezuelczyk, Cezar Toriel. On to <laughs> tak wprost powiedział. Twoje ciało to jest wierzchowiec. On chce biegać, on chce się cieszyć, jeść trawkę, cieszyć się życiem. A ty to jesteś taki jeździec. I ten wierzchowiec robi wszystko, żeby zrzucić tego jeźdźca, bo on go nie chce. To jest pasożyt, który przeszkadza mu cieszyć się po swojemu tym życiem. Czyli jeżeli zdarza się jakaś sytuacja, na którą reagujesz, bo przywiązujesz uwagę do świata zewnętrznego, pojawia się ta emocja i ta emocja ma komponent fizyczny, to jest drugie pole, dlatego metoda trójpolowa. Pierwsze pole, reakcja na świat zewnętrzny, drugie pole, czysto reakcja ciała. No i żeby to jaśniejsze było, no dajmy na to, jesteś ambitnym człowiekiem, który ma jakąś dobrze płatną, ale stresującą pracę. I ta osoba chce mieć karierę, mieć pozycję społeczną. W związku z tym podejmuje się wysokopłatnej posady i wykonywania pracy związanej z odpowiedzialnością, stresem, no wiecie, o czym mówię. Czyli jest ten stres, obciążenie, tak, jakieś zadania, odpowiedzialność, a reakcja ciała to jest to, w jaki sposób ten stres zaburza dobrostan tego ciała, sposób cieszenia się z życia. Czyli jest stres, sytuacja stresująca, zniecierpliwienie, zmęczenie, strach, umówmy się. I może się pojawić złość. Może, to jest przykład. Jako reakcja tego ciała na to przemęczenie, na to dręczenie tego niewinnego, pragnącego dobrostanu istnienia w sytuacji, gdzie ta osoba chce karierę robić, tak? Nie zwracając uwagi na to, ile płaci to ciało jej, niby jej, ile płaci to ciało, tak? Choroby zawodowe, wylewy, wrzody, zawały. No, nie jestem gołosłowny. To są te dwa komponenty.
Dwa pola. I teraz ja bym proponował dołożyć do tego trzecie pole, ponieważ jeżeli dualizm jest zawsze w konflikcie, no tu mamy dualizm, reakcja na otoczenie i reakcja czysto fizyczna, która może dawać psychosomatykę. Często daje. Proponowałbym do tych dwóch pól, które nie mogą znaleźć balansu, wiecznie jest konflikt, dołożyć trzecie. To trzecie pole znajduje się, proponowałbym budować je z tyłu kręgosłupa na wysokości serca. Tu, z tym, że z tyłu. No wiecie, z tyłu. Tam jest taki słaby punkt, jak mięśnie te krzyżowe, te długie wzdłuż kręgosłupa, przechodzą, chowają się i kapturowe się zaczynają. To jest bardzo szczególny punkt. Wejście do czakry serca. Wszystkie wejścia, wszystkie centra energetyczne, tak zwane czakry, mają wejście od tyłu i wyjście z przodu. No nie mam lejka. W wielu rycinach rysowane są w postaci lejka. Z tyłu jest wąski strumień prany, chi, eteru, energii stwórcy, a z przodu jest to, w jaki sposób ta energia doświadcza poprzez ciebie, bo ten lejek jest w tobie, tak? Ty filtrujesz energię kreacji. W moim przypadku jest to życie faceta. W innym przypadku to będzie życie dziecka lub życie kobiety. Ale to jest ta sama energia, która doświadcza tych rzeczy. Czyli w miejscu, gdzie jest wejście do centrum serca, skoncentruj energię w tym miejscu. To jest dosyć łatwo znaleźć, bo to jest taki punkt bardzo czuły. No bolesny to może za dużo powiedziane, bardzo czuły i bardzo szybko go znajdziesz. I ja bym proponował w tym punkcie wytwarzać na początek spokój, radość. Taki, jak ci się to uda, to poczujesz taki dreszczyk na plecach, taki ciepły dreszczyk, który rozchodzi się w górę po mięśniach kapturowych, tu do głowy, do ramion, do szyi i w dół do miednicy. Po tych mięśniach. Mięśnie pierwsze z radością odwdzięczą ci się za spokój i radość takim lekkim drżeniem. I może się pojawić taki ciepło na skórze, lekki pot. To jest <laughs> objaw, że jest bardzo dobrze ci idzie. Czyli do dwóch pól dokładasz trzecie. I teraz cała magia na czym polega.
To jest niesamowite. Ja o Świętym Graalu już chciałem od stycznia, miałem plan, żeby tak chodziło to za mną, ale ciągle coś mnie powstrzymywało i wreszcie ta metoda się pojawiła. Oczywiście sprawdziłem ją, jest skuteczna. Wychodzisz z dualizmu reakcji na świat zewnętrzny i borykania się z tym, co ciało, jak ciało reaguje na to, jak ty reagujesz na świat zewnętrzny zdefiniowany przez ciebie jako ważny. I wychodzisz z tego w sposób kreatywny, budujesz z tyłu na wysokości serca ciepło. Na początek ciepło, spokój. I to przechodzi w radość, w taki dreszczyk rozkoszy, bym powiedział, wręcz. No, nie będę tego ciągnął. Rozkoszy. I rozchodzi się w górę po mięśniach kapturowych i w dół po tych mięśniach szkieletowych, tych krzyżowych, w takich szynkach. Wiecie, o co chodzi. I teraz w momencie, kiedy już w miarę oswoisz się z koncentracją uwagi z tyłu serca i z ciepłem, które tam, gorącem wręcz, które tam jest, które tam odnajdujesz, bo ono tam jest, tylko ty po prostu nie zwracasz na to uwagę, bo patrzysz na świat zewnętrzny, albo się go boisz, albo konkurujesz, conquer, podbijasz go, karierę robisz, pieniądze zarabiasz, pozycję społeczną budujesz, płacisz za to stresem i zmęczeniem. Jak już ugruntujesz to gorąco z tyłu serca, to zmieniasz Święty Graal, posługujesz się Świętym Graalem, zmieniasz fokus z niby świata zewnętrznego na tył serca i na tą radość, która tam powstaje. I z punktu tej radości zmieniasz fokus na to drugie pole, czyli to uczucie, które było w ciele. Drugie pole. Z trzeciego pola patrzysz i patrzysz, jaka zmiana jest. Po czym wracasz do radości, do gorąca, które masz z tyłu serca i patrzysz na pierwsze pole, czyli na ten społeczny komponent tej emocji, nad którą pracujesz, którą transformujesz. Na ten społeczny komponent składa się definicja tego, co się wydarza, twoja reakcja na to, co się wydarza. I z punktu widzenia tej radości patrzysz, jak się to zmienia. Twoja reakcja na świat zewnętrzny się zmienia. Metoda trójpolowa jest niczym innym jak napełnianiem, prostą metodą napełniania twojego świętego Graala ambrozją, nektarem bogów, poczuciem szczęścia, radością, która doprowadzi cię do stanu miłości.
No, mógłby ktoś zadać pytanie, dlaczego ja mam taką obsesję, od tylu audycji mówię o radości, szczęściu i miłości? Z bardzo prostego powodu. Ponieważ jest to stan zbliżony do stanu źródła. Źródło, siła sprawcza, źródło, manifestujące, przejawiające, czyli nieprzejawienie, jest czystą doskonałością. Tak naprawdę my jako człowiek nie jesteśmy w stanie dostroić się lub wejść w to, bo to jest tak gigantyczna energia, że po prostu my nie bylibyśmy w stanie przetworzyć tego, no po prostu wyparowalibyśmy. Ale najwyższy stan, najwyżej energetyczny stan zbliżający naszą świadomość do świadomości źródła, to jest poczucie omnipotencji, poczucie doskonałości, czystej miłości. To jest po prostu rozkosz, błogość, gorąc. To jest po prostu to, co mówiłem parę miesięcy temu o białym świetle. To jest to. To jest pierwsze przejawienie źródła. To jest białe światło. Coś, co jest bardzo wysokoenergetyczne. No, człowiek doświadcza tego jako gorącość, bezpieczeństwo, bycie w domu, pełnia. No wszystko już jest, już nic ci nie brakuje, nie ma żadnej separacji. Czyli wracając do metody trójpolowej, jest to moim zdaniem, moją propozycją, jest to sposób na napełnianie świętego Graala stanem ducha zbliżonym do stanu ducha kreatora. Nektar bogów, ambrozja, czyste szczęście. I tu jest game over. Tu się kończy. W ten sposób implodujesz system. Ten system, ten, który dzisiaj jest w tak zwanym świecie zewnętrznym, on nie ma racji bytu. Nie da się kontrolować, wyzyskiwać szczęśliwego człowieka, pełnego radości. Jego wszystko bawi. Ma wszystko za darmo. Dziękuję. Pozdrawiam. Życzę wam tego. Do usłyszenia.